System W M S ma możliwość przyjęcia towaru z wcześniej przygotowanego dokumentu zlecenia przyjęcia zewnętrznego. W dzisiejszym filmie pokażemy, jak to zrobić na urządzeniu mobilnym z wykorzystaniem skanera lub aparatu w smartfonie lub tablecie. W pierwszym kroku należy wybrać zakładkę Adres magazynowy, następnie przyjmuj na adres magazynowy Z P Z. W tej chwili mamy możliwość wpisania pozycji zlecenia. W przypadku urządzeń mobilnych możemy użyć aparatu, którym zeskanujemy kod kreskowy widoczny na zleceniu. W przypadku, gdy działamy na komputerze, możemy użyć skanera kodów kreskowych. Oczywiście jest możliwość wpisania numeru ręcznie. W zakładce Przyjmij na adres magazynowy należy uzupełnić ilość towaru oraz adres magazynowy. Następnie należy kliknąć Przyjmij na adres magazynowy. Aby przyjąć pozostałe towary zawarte w dokumencie Z P Z, kliknij niebieski przycisk znajdujący się na końcu wiersza Z P Z. W następnym oknie widzimy przyjęty wcześniej towar w kolumnie Ilość. Opisany jest dwiema wartościami. Pierwsza liczba odpowiada ilości, która znajduje się na dokumencie Z P Z, zaś druga wskazuje ilość już przyjętą, którą określiliśmy podczas przyjmowania towaru na adres magazynowy. W obszarze Pozycje należy zaznaczyć towar, który chcemy przyjąć. Następnie klikamy na ikonę znajdującą się pod numerem dokumentu i używamy przycisku Przyjmij na adres magazynowy. W momencie, gdy dodano już wszystkie towary, można kliknąć na niebieski przycisk znajdujący się na końcu wiersza P Z. Zatwierdzenie dokumentu P Z spowoduje aktualizację stanów magazynowych w systemie W M S. W zatwierdzonym dokumencie zmieni się jego nazwa. Znacznik auto zostanie zastąpiony liczbą porządkową odpowiadającą ilości utworzonych dokumentów w systemie.